Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję książki od wydawnictwa Wilga, Felcia, czyli szkice z kichającym berecikiem. Felcia ma kilka lat i żyła wtedy, kiedy jeszcze naszych dzieci na świecie nie było. Felcia mogłaby być rówieśniczką dziadków naszych dzieci. We wstępie już widzimy, jak wyglądał świat Helci. Nie było komputerów, internetu, telefonów, telewizora nawet nie każdy miał w domu. Chodziło się do sklepu na rogu, nie było supermarketów, trzeba było chodzić z nylonową siatką, portmonetką pełną monet, nie było bankomatów, ani nic z tych rzeczy. I muszę przyznać, że z przyjemnością przeczytałam książkę i niesamowicie mi się ona podoba. Te ilustracje świetnie oddają charakter książki, to jaka była Felcia. Spójrzcie, jak świetnie tutaj są nazwane rozdziały. Jest rozdział drugi, za chwilę rozdział drugi i pół. Każdy rozdział jest o czymś innym. Rozdział prawie trzeci, a tu już rozdział trzeciutki. Każdy jest o czymś innym, ale to wszystko się oczywiście łączy w jedną całą historię Felci. Na początku przeczytamy o jej ubraniach, o tym, że nie lubiła, gdy one gryzą, również buty. Przeczytamy o kichającym bereciku, czyli berecie z królika angorskiego, który przysłała Helci ciocia Klimcia z Ameryki. Dlaczego berecik kichający? Ponieważ Helcię za każdym razem, gdy go nosiła, kręciło w nosie i kochała go i kichała, jak możemy tutaj przeczytać. Rozdział trzeciutki jest o Felci i B M W, czyli o biednym małym wróbelku, którego dziewczynka znalazła pod swoją klatką schodową. Musiała go pochować. Później Helcia bawi się z motylem, Helcia robi bezy na urodziny mamy i te rozdziały są króciutkie, bardzo szybko się je czyta. Tutaj już mamy bardzo zimowy klimat. W rozdziale trzecim i czy czwarte tata Helci miał być świętym Mikołajem na szkolnych Mikołajkach i zaspał, i Helcia tutaj z czapką za nim biegnie. Następnie Felcia zastanawia się nad kwestią anioła stróża. W kolejnym rozdziale czwartym już chce otworzyć bibliotekę, ponieważ miała bardzo dużo książek. Rodzice jej kupowali książki, które Felcia bardzo lubiła, ale lubiła się również dzielić i chciała otworzyć bibliotekę dla dzieci. Świetna jest to książka, która pozwoli dzieciom przenieść się choć odrobinę do świata sprzed wielu lat, zobaczyć, jak to kiedyś wyglądało, jak dzieci spędzały czas, kiedy nie było internetu, nie było komórek, nie było praktycznie telewizji. Zobaczą, co robiła Felcia, jak dorastała, przepiękne ilustracje i niesamowicie klimatyczna historia. Wszystko to razem sprawia, że jest to książka, po którą zdecydowanie warto sięgnąć i poznać historię Felci. Więcej przeczytacie na blogu. Jak zawsze w opisie filmu są wszystkie linki, więc zaglądajcie tam koniecznie.
I zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Będziecie wtedy na bieżąco ze wszystkimi nowymi recenzjami. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach.